Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z szantami. Dzisiaj zajmiemy się utworem Czarnobrody albo drugi tytuł Czarnobrody Kapitan. To tam już nie wiem dokładnie, który jest poprawny, to już sobie sami ogarniecie. Akordy, jakie potrzebujemy do utworu: F duże, C duże, Ice duże i D małe. Bicia, jakiego będziemy używać, będzie to to całe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, i połóweczka tego bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry. Utwór dzielimy na dwie części, motyw zwrotkowy i motyw refrenowy. Zwrotka D, całe, połóweczka C, D ice, C i D. I na tym motywie sobie go powtarzamy chyba dwa razy, dwa albo cztery razy, to już musicie sami obczaić. I następną częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw refrenowy. Zaczynamy od F-u. To jest praktycznie to samo, tylko tam jest jeden akord, ten pierwszy jest zastąpiony. Mamy F, C, D, Ice, C i D. Czyli tak jak mówiłem, to jest po prostu to samo co zwrotka, tylko pierwszy akord jest po prostu zamieniony.
Czarnobrody nasz kapitan był, a zwał się Edward Teach. W 16. roku do nas przyszedł, by z diabłem i z nami pić. Potężna postać, dziki wzrok, Hiszpanom śmiał się w twarz. Rabował statki, nim minął rok, 10. pryz był już nasz. Bo kapitan nasz szalony był, mówiono, że z diabłem ma pakt. Gdy w warkocz zaplatał brodę swą, drżał przed nim cały świat.
I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Na razie miłego śpiewania. Trzymajcie się, pałatki.